Witam, jestem na dalekiej wsi. Znaleźliśmy dzisiaj WS-kę. Motocykl, jak widać, prawie sprawny. Widać po tłoku. Podobno na chodzie, ale tylko trzeba cylinder założyć. Ładna pracownia. Tu mieści się na pewno wiele skarbów. Ale następnym razem pokażę, co tu znaleźliśmy ciekawego.
5 litrów paliwa.
Zbiorniczek ładny widać.
Od Junaka.
Junakowski. I WSK niedługo będzie na chodzie. Nawet wyro, jak widać, jest miękkie. Takie stare motory, jak ktoś ma, to chętnie przyjadę zrobić film. Pozdrawiam, do usłyszenia. Hej!